Hej, cześć, witam was, moi drodzy. No czekajcie, bo motor jedzie. Witam was, moi drodzy, serdecznie. Na moment nagrywania tego filmu jest piątek. Jest piątek, 7 lipca, 22:44. Jest dosyć późno nagrywam ten film. Tak trochę sam sobie się dziwię, że w ogóle o tej porze w ogóle chcę jakikolwiek film nagrywać. Powiem szczerze, że dla mnie to jest, w moim przypadku jest to dosyć duży rekord. Bo, no dobra, może nie tyle rekord, co tak naprawdę, moi drodzy, to, że człowiek czasem poświęca te wieczory, zarywa te nocki, żeby, <coughs> przepraszam was, żeby w ogóle cokolwiek wam nagrać. Moi drodzy, e, moi drodzy, e, wiecie, jak to jest w życiu, kiedy człowiek, e, kiedy, kiedy człowieka omijają wiele okazji. Oczywiście to nie będzie film o okazjach, bo już taki film był. Chodzi stricte o to, jak to człowiek, w ogóle, moi drodzy, ja nagrywając filmy na YouTube, wrzucając je, muszę mieć jakiś pomysł, a pomysły, moi drodzy, z reguły to nie jest takie proste wymyślić konkretny temat filmów po to, żeby był dla was ciekawy. To tak jak na przykład, moi drodzy, to tak jak na przykład, moi drodzy, ostatni, co ostatni? Chyba ostatni live, albo ten, albo, albo ten jeszcze ostatni live? Tak. Moi drodzy, jest to po prostu coś, co tak naprawdę, moi drodzy, nie jest proste stworzyć, tak? Bo człowiek musi mieć jakiś pomysł, musi mieć jakąś coś, musi po prostu wymyślić coś, co można tak naprawdę wam dać, bo ja to robię te filmy, moi drodzy, nie tylko dlatego, że jest to moja pasja, ale też w dużej mierze dla was, ponieważ to wy jesteście moimi widzami, wy mnie oglądacie, wy mnie oglądacie i tak naprawdę, moi drodzy, tak naprawdę, moi drodzy, to tylko dzięki temu, że wy mnie oglądacie, to tylko dzięki temu w ogóle chce mi się to robić. Wy, moi drodzy, jesteście taką ostoją, tak? Wasze, e, e, wasza w ogóle chęć, żeby obejrzeć ten mój film w całości, sprawia, że w ogóle mi się chce, że w ogóle chce się do tego się zabierać. Co nie jest proste, bo człowiek czas, bo człowiekowi czasem przyjdzie temat od tak, a czasem trzeba wymyślać i wymyślać i wymyślać i wymyślać i wymyślać i wymyślać, tak? Więc prawda jest taka, moi drodzy, że jak już wpadnie ten pomysł na ten film, ale na przykład, ale na przykład człowiek wtedy odpoczywa, jest na urlopie czy coś, to najbardziej pożądane jest nagrywać filmy na zapas, bo na przykład, jak już wcześniej wspomniałem, wyjedzie się na wakacje, tak? Albo człowiek nie ma siły, żeby w ogóle jakikolwiek film nagrać. No ja oczywiście z racji tego, że teraz jest tak późno, e, czułem się trochę się na siłach, żeby nagrać ten film, ponieważ w momencie nagrywania tego filmu już jestem po live'ie. Dla was prawdopodobnie minęło już te kilka dni, moi drodzy, i tak naprawdę to nie jest tak, że te filmy czy te live'y po prostu się tworzy. Nie, czasem to jest tak, że czasem człowiek wpadnie tak prawie za pstryknięciem na jakiś pomysł, a czasem jest tak, że człowiek wie, że chce coś nagrać, ale nie ma pojęcia co. Wtedy mózg się męczy, tak? Moi drodzy, to nie jest tak, że nagrywanie tych filmów jest lekkie i przyjemne, ponieważ, moi drodzy, tak naprawdę trzeba na to poświęcić czas. Raz wymyśleć, e, raz wymyśleć, co się chce powiedzieć, tak? Znaczy, na jaki temat w ogóle poświęcić ten film. I tak naprawdę, moi drodzy, jest to coś, co wymaga pewnej od nas uwagi. To wymaga od nas pewnej uwagi, pewnej uwagi, umówmy się, że pewnego też wysiłku, tak? Ale ja na przykład to robię, ponieważ jest to mimo wszystko moja pasja, tak? E, Ja to uważam za pasję i ja to uważam za pasję, a, a człowiek, a człowiek powinien coś, co, pewne te swoje tak zwane hobby powinien wykonywać, dlatego że to jest jego pasja, tak? Dla kogoś może być pasją gra w szachy, dla kogoś, nie wiem, może być pasją naprawianie samochodów. Są różne pasje, są różne rzeczy, które człowiek lubi. I naprawdę czasem jest tak, moi drodzy, że Czasem jest tak, moi drodzy, że zanim w ogóle, rzadko kiedy tak bywa, ale bywa, e, bywa tak, że ogląda ten film, czy na telefonie, czy na przykład, tak jak teraz, raz nagrywam filmy przy pomocy telefonu, a raz na laptopie, w zależności od tego, jak mi się zechce. I uwierzcie mi, czasem jest tak, że obejrzę cały film i czasem jest tak, że stwierdzam, kurczę, nie podoba mi się, muszę nagrać jeszcze raz. Wiecie, to jest tak, że człowiek coś nagrywa, nagrywa, tak? Ogląda to w całości i tak naprawdę, moi drodzy, jedynie co się dzieje, to tak naprawdę co się dzieje? Dzieje się to, że czegoś nie dopowiedzieliśmy albo coś, tak? Albo nie powiedzieliśmy to tak, jakbyśmy chcieli. I nagrywamy film na nowo, tak? I to wtedy tak się dzieje. To jest po prostu takie coś, e, to jest po prostu takie, to jest po prostu takie, człowiek chce po prostu nagrać jak najlepszy film po to, żeby wam się podobał. Oczywiście, jak zauważyliście, u mnie nie ma reklam tak jak u innych youtuberów, z tego względu, że ja to traktuję jako pasję, tak? Dla mnie to jest pasja, a nie dla mnie, a nie sposób na zarobek, tak? Ja pracę mam bardzo, nie powiem, jest to owszem bardzo ciężka praca za grosze, ale człowiek do swojej pracy mimo wszystko się przyzwyczaja. Ale to nie jest film o pracy. No chyba, żebyście chcieli, żebym zrobił film o pracy, to napiszcie mi na dole w komentarzu, napiszcie mi na dole w komentarzu, jeśli mam zrobić film o podejściu do pracy, to możecie mi napisać. Jak mi napiszecie, to z miłą chęcią zrobię ten film na temat podejścia do pracy. Co jeszcze miałem powiedzieć? O, właśnie. Jeszcze czasem, moi drodzy, tak się zdarza, jak zapewne widzicie nieraz na moich filmach, że często tam montuję jakieś wstępy, które, znaczy taki wstęp, że jest odliczanie 3, 2, 1, tak? I takie zakończenie, nie? I takie zakończenie, żeby subskrybować, tak? Czy na przykład nieważne, czy to robię przy pomocy YouTube Studio, czy przy pomocy telefonu i innej apki, nieważne, to jest mało istotne, wiecie, bo tak naprawdę liczy się sama treść. Dla mnie osobiście powinna liczyć się sama treść filmu, a nie jego, a nie estetyka i montaż, tylko to, jakie zawiera, to jaką informację ma wysłać do odbiorcy, czyli do was, moich widzów.
Myślę, że to tak powinno być to najbardziej istotne, a to czy, moi drodzy, a to czy, moi drodzy, a to jak jest montaż, czy jest kolorowy i tak dalej, czy są tam jakieś fajne obrazki, czy fajne wstępy, to już jest najmniej istotne. Przynajmniej moim zdaniem, ale wiecie, mogę się mylić, bo ja się nie uważam za profesjonalistę, tylko za takiego zwykłego człowieka, który znalazł w życiu jakąś pasję. Powiem wam tak, jest to po prostu, człowiek jak wykonuje jakąś pasję, to stara się, nie wiem, wykonywać jak najlepiej, jak potrafi. Człowiek robiąc coś z pasji, to po prostu lubi. Człowiek ma, jak coś jest jego pasją, to robi to dlatego, że lubi. Tak? Jest to coś, co tak naprawdę, jest to coś, co tak naprawdę myślę chyba jest jasne dla każdego z was. Tak? Wiecie, oczywiście jeśli ktoś z was, z moich młodszych widzów jest w wieku szkolnym, to należy pamiętać, jak jesteś w wieku szkolnym i chodzi do szkoły, to owszem, rozwijaj swoje pasje, ale nie zawalaj nauki. Ale nie zawalaj nauki. Możesz realizować swoje pasje, ale nie zawalaj nauki, tak? To jest takie moje przesłanie do tych moich widzów w wieku szkolnym, żebyście nie zawalali nauki, ponieważ w życiu was wiele rzeczy spotka. E, uwierzcie mi, można wam zabrać naprawdę dużo rzeczy. Można wam zabrać pieniądze, można wam zabrać dom, można wam zabrać poczucie bezpieczeństwa, chociaż też nie do końca. Ten, może z tym poczuciem bezpieczeństwa trochę przesadziłem, bo ty, tak? Ale, moi drodzy, jest wiele rzeczy, które w życiu wam można odebrać. Wiele rzeczy, które wam w życiu odbiorą, ale wykształcenia i sumy wiedzy to wam nikt nie odbierze. To jest coś tak nietykalnego, że tak naprawdę, moi drodzy, tego nie da się wam zabrać. Ale to, że macie się uczyć, to wcale nie oznacza, że nie możecie realizować swojej pasji. Owszem, możecie, tylko musicie znaleźć taki sposób właśnie, żeby realizować swoje pasje, a przy tym nie zawalać nauki.
Jest to, jest to, jest to, jest to oczywiście dosyć trudne, ale ja wierzę w moich widzów, czyli w was. Wierzę w was, że wierzę w was i wasze możliwości. Wierzę po prostu w was i wasze możliwości i w to, że jesteście jakkolwiek w stanie, że jesteście w stanie jakkolwiek to pogodzić. Ja was wierzę, tak. Moich widzów, tych młodszych, bo wiem, że mnie też starsi oglądają, dorośli. E, tak. Czy coś miałem jeszcze powiedzieć? Chyba nie. Słuchajcie, nie wiem, czy coś jeszcze mogę na ten temat powiedzieć, ale musicie pamiętać, że musicie pamiętać i być dosyć wyrozumiali dla wszystkich. Ja tak do końca nie uważam się za youtubera, bo dla mnie to się kojarzy z kimś, kto na pewno zarabia na swoich filmach i kimś, kto ma więcej niż 20 tysięcy subskrybentów, ale to jest tylko moje zdanie, bo to jest tylko moje zdanie, mogę się mylić, tak? Ale należy pamiętać, że nawet ci tacy profesjonalni youtuberzy, gamerzy i tak dalej, e, e, słuchajcie, też oglądając jednego youtubera, na pewno go znacie, przynajmniej część z was pewnie zna, część pewnie z was zna. Dzisiaj robił film o 18 z serii Prawdziwe Życie, ostatni odcinek sezonu trzeciego. Pewnie się, to jest kanał, który nazywa się Kaluch. Dobra, nieważne, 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 jaki to jest kanał i do kogo należy. Nie będę mówić więcej. Chodzi po prostu o to, że też musicie brać pod uwagę to, że nawet tacy youtuberzy, że nawet i moi drodzy, i musicie też pamiętać o takiej jednej rzeczy. Pamiętajcie o jednej takiej rzeczy. Każdy taki youtuber nie żyje tylko YouTube. On ma również swoje sprawy, swoje problemy i swoje sprawy, swoje problemy i swoje prywatne życie. Więc, a też kiedyś nawet e, Też kiedyś nawet, jak wyczekiwałem właśnie na film z serii Prawdziwego Życia, to też zauważyłem, że wielu jego widzów zdaje się chyba nie rozumieć, że każdy youtuber też jest człowiekiem, też ma swoje życie, też ma swoje życie prywatne, ogólnie swoje życie i swoje własne codzienne problemy, że on nie żyje tylko tym YouTube'em i tym, i nie żyje, on przez 24 godziny nie nagrywa tylko filmów na zapas, żeby zadowolić widzów. Każdy taki człowiek ma swoje życie. Niezależnie od tego, o kim mówimy, każdy ma swoje życie. I uwierzcie mi, że takie podziękowanie takiemu youtuberowi, że dobrze, że robi te filmy i tak dalej, i wyrażanie zrozumienia tego, że on ma jeszcze inne sprawy w życiu, to już jest naprawdę dużo. Trochę się zagadałem, bo to miał być filmik ten, nie podejście, nie o rozumieniu prywatnego życia youtuberów, tylko o właśnie o tym, jak, o tym, jak, o tym, jak ciężko się to robi, tak? Ja na przykład poświęcam część nocy po to, żeby teraz nagrać dla was filmik, tak? Na przykład w tej chwili mi monitor pokazuje 23:02. Naprawdę to nie jest lekkie, żeby wam dostarczyć jakiejkolwiek wartościowej treści. Więc naprawdę, poza tym, że długo robi się te filmiki i długo trzeba wymyślać, to jeszcze taki youtuber musi być psychicznie gotowy na to, że po pierwsze, jakby to powiedzieć, że będą go cisnąć i jak to się, to ładnie się nazywa, będą go hejtować, czyli będą na niego mówić źle. Ale umówmy się, że każdy, kto ma taką pasję, żeby coś robić w internecie, tak, tak, to musi liczyć się z tym, że może znaleźć się taka osoba, taki, już nie chcę mówić nie, bo o ludziach nie, bo, bo o ludziach nie powinno się mówić aż tak źle, aczkolwiek prawdopodobnie niektórym by się należało, tylko tak naprawdę Wiecie, zawsze znajdzie się taki hejter, który będzie takiego youtubera hejtował, tak? Więc też taka osoba, która w ogóle zaczyna swoją tak zwaną przygodę z YouTube'em, bo u mnie to wyglądało bardziej taką przygodę z YouTube'em, to też trzeba być wtedy tak psychicznie nastawionym na to, że ktoś ci pod filmem może napisać coś, co ci się nie spodoba. Teraz oczywiście jest możliwość sprawdzenia komentarzy i ten, żeby wysyłał komentarze do sprawdzenia, ale ja z tego nie korzystam. Ja sam sprawdzam komentarze, staram się sprawdzać komentarze na bieżąco i naprawdę, jeśli ktoś wyraża brak kultury słownej, to wtedy najlepiej jest to kasować. Albo czasem YouTube kasuje, nieważne. Niemniej jednak pamiętajcie, że takie tworzenie filmików na YouTube i ogólnie wszystko, co z tym YouTube'em, ogólnie wszystko, co z tym związane, to nie jest lekki kawałek chleba. Czasem człowiek musi się namęczyć, żeby coś wam dać. Dać wam jakąś treściwą treść. Nawet jeżeli ktoś nagrywa głupoty, nagrywa jakieś głupoty, tak? Typu na przykład e, tak jak kiedyś Naruciak czy Boruciak, już nie pamiętam, grał w symulator kromki chleba, co dla mnie osobiście, dla mnie osobiście ta gra jest, taka zręcznościówka jest ciekawa, ale dla mnie to jest taka gra z tych może nie najgłupszych, bo gra jest bardzo ciekawa, grałem w nią ciekawie, tylko nie dawała mi takiego zainteresowania, jakiego bym chciał, nie? Ale cóż, nie każdemu musi się wszystko podobać, tak? W sumie nie wiem, w sumie już, w sumie już nie wiem, co mam wam powiedzieć, co jeszcze mogę powiedzieć na ten temat, bo mówię, takie bycie youtuberem to nie jest takie proste. Zresztą wam już pokrótce wytłumaczyłem dlaczego. I musicie pamiętać, przynajmniej mówię do tych, którzy mają jakiś kanał na YouTube i tak dalej, nigdy, żeby wam nie przyszło do głowy, nigdy, żeby wam nie przyszło do głowy podawać swoich danych osobowych w komentarzach czy gdziekolwiek. Naprawdę, to jest rzecz najgłupsza, to jest rzecz najgłupsza, jaką można zrobić.
Teraz na przykład na YouTube jest coś takiego, że jeśli jakiś film ma ograniczenie wiekowe, to wtedy jest jakaś taka podwójna weryfikacja, tak? Ja to tam próbowałem sobie sprawdzić i to chyba polegało na tym, że trzeba zdjęcie dowodu wysłać gdzieś tam. Ale kto normalnie wysyła zdjęcie dowodu, to ja nie wiem. Dobra, nieważne. Nie, to nie o dowodzie i o weryfikacji jest film. Niemniej jednak już chyba nic na ten temat nie powiem. E, pamiętajcie, moi widzowie, że każdy, kto tworzy filmy na YouTube, musi poświęcić na to trochę czasu i ciężkiej pracy. I doceniajcie youtuberów to, co dla was tworzą, bo muszą wykonać pewną pracę, pewną ilość pracy, a jeszcze co po niektórych youtuberów, jeszcze przy tym pomagają im inni ludzie, więc naprawdę trzeba doceniać, naprawdę doceniajcie youtuberów to, że tworzą dla was filmy, bo to jest głównie dla was. Nie tylko po to, żeby oni zarobili, to też jest głównie dla was. Szanujcie youtuberów. Tych oczywiście tych dobrych, nie? Tych dobrych youtuberów, a nie tych. Kiedyś robiłem film na temat, dlaczego nie lubię patostreamów. Tutaj nie mówię o patostreamach, tylko o 100% o youtuberach. W sumie to tyle, co mógłbym powiedzieć. Po prostu przesłanie tego filmu jest bardzo proste. Jeśli widzicie, że jakiś youtuber stara się dla was nagrywać coś, regularnie się stara, ale czasem mu coś nie czasem mu są jakieś obsuwy czasowe lub cokolwiek, to doceniajcie to, że on ten film zrobi. To był w sumie był na tyle. Ja się z wami żegnam. Pa!